Uroczystość po uroczystości, najświętsze serce Jezusa wczoraj, dzisiaj niepokalane serce Maryi, dzień po dniu, dlatego że te serca są zjednoczone ze sobą w miłości. Dzisiejsza Ewangelia: o tym jak Najświętsza Maryja Panna z Józefem odnajdują Jezusa. Odnalezienie Jezusa ta tajemnica radosna. Moje życie jest świadectwem tego, że to serce Maryi, Najświętsza Maryja Panna odnalazła mnie Jezusowi. Byłem przez wiele lat uzależniony, ale to Maryja za swoją sprawą, przez tajemnicę swojego niepokalanego serca oddała moje serce w sercu Jezusa. I dzisiaj jestem człowiekiem wolnym, za co dzisiaj chcę też uwielbić Pana.